Witam w kolejnym odcinku, dość wyjątkowym, ponieważ zostałem wyzwany do HotMocChallenge. Do tego wyzwania wyzwał mnie Mando H X Z. Dziękuję bardzo. I jak widać, e, tym razem zaprezentuję wam niewielką konstrukcję, też z nietypowo, nietypowej tematyki, ponieważ jak widać jest to Lego Atlantis. Jak widać, umieściłem również sporo, sporo roślinności różnej, a także zwierząt przeróżnych, by ten świat podwodny wydawał się jak najlepiej odwzorowany. Oczywiście jak widać są dwie minifigurki, e, Rekino Ludź z Lego Atlantis i ten płet, jeden z płetwonurków z Lego Atlantis. Akurat płetwonurek jest mm, najzwyklejszym płetwonurkiem, tylko mu po prostu dałem inną główkę, dokładniej z serii Power Miners, więc może to też być dla innych osób ciekawą rzeczą. Umieściłem tu jak widać i różne kraby, małże, ryby w różnych kolorach, w sumie ilości czterech oraz, co może być ciekawe, rekina. Najzwyklej w świecie rekina. Myślę, że tutaj oczywiście pasuje, to w końcu to jest podwodny moc. No i tyle w tym odcinku. E, oczywiście dawajcie swoją opinię na temat tego moca, czy on jest fajny, czy też nie. No i oczywiście co najważniejsze, te osoby, które mogą po prostu pomóc, mm, mogą wrzucić kilka złotych na tą akcję. Link macie oczywiście w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. No i cześć.